Nie, nie gadaj, że kolejny skin, kolejny skin, proszę. Let's go, kolejny skinek! Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda, się mam kolejny odcinek z Brawl Stars i w dzisiejszym odcinku otworzymy sobie mnóstwo, moi drodzy, anielskich dropów, tak jest, więc jeżeli chcecie więcej odcinków openingowych, gdzie otwieramy dużo różnych rzeczy i niedługo wychodzi kolejny event, czyli event z demonami, to zostawcie, moi drodzy, oczywiście łapeczkę w górę, zasubskrybujcie również kanał, żeby być na bieżąco, żadnego odcinka nie przegapić i YouTube wprowadził nową funkcję, gdzie możecie podbijać filmy, dzięki czemu są one promowane, więc jak lubicie filmy, które ja robię, to możecie je podbijać, schodzicie na dół, jak są komentarze, przesuwacie w prawo i możecie podbić film, więc trzy podbicia tygodniowo są. Ja wrzucam trzy odcinki na ten kanał i trzy odcinki na mój drugi kanał, czyli na kanał Panda Off. Jakbym mógł was prosić, to lepiej jak podbijacie odcinki na kanale Panda Off, bo jest mniejszym kanałem i więcej tych punktów dostaję, więc jak to zrobicie, to jesteście super, moi drodzy, mega za to dziękuję. A my odbieramy sobie to wszystko, zobaczymy, co nam tutaj wyleci. Robimy dzisiaj gruby opening, ponieważ otwieramy wszystkie anielskie dropy, nie tylko te dziesięć, ale ogólnie wszystkie, aż będę miał nowego skina za sto otworzonych anielskich dropów, więc myślę, że może być coś ciekawego i ten się dłużej ładuje, ale za mało, za mało się naładował, żeby dostać jakiegoś skina. No mam nadzieję, że jakiś skin mi dzisiaj wyleci, bo jak mi nie wyleci żaden skin, powiem wam, że mega lipa, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Na razie sobie otwieramy te z konkursu, później jeszcze mamy jakieś inne i tak dalej, i tak dalej, więc zobaczymy. Ten też trochę dłużej. sto gemów w ogóle ostatnio dostałem z tych dropów, więc powiem wam, że kodzik panda daje. Jak cokolwiek kupujecie w sklepie, to pamiętajcie, kodzik panda, mega dziękuję wszystkim za wsparcie. Kupujecie karnety, kupujecie gemy, kupujecie skiny, to pamiętajcie, kodzik panda w sklepie musi być, moi drodzy. Kodzik panda w sklepie za każdym razem. Jak cokolwiek kupujecie, mega, mega dziękuję wszystkim za wsparcie. A więc dobra, otwórzmy sobie może najpierw jeszcze te dwa, które mamy za darmo tutaj, moi drodzy. Bo mamy tutaj dwa, które dali nam za darmo twórcy, więc spoko, zawsze coś, moi drodzy. Sprawdźmy sobie, ile my mamy w ogóle otwartych tych dropów. Aktualnie, jak widzicie, mam pięćdziesiąt osiem na sto, więc trochę ponad połowę. Zostało pięć dni wydarzenia, więc tak naprawdę został mi jeden tutaj ten konkurs cały, czy tam jak to się inaczej nazywa. No i oczywiście te dzienne, gdzie możemy ich zdobyć, moi drodzy, sześć, więc no myślę, że szczerze bym chyba dobił bez wydawania tych gemów, ale dlaczego by te gemy nie wydać? Mam ich tysiąc sto trzydzieści sześć, jak widzicie, więc moi drodzy, łapeczka w górę. I jak dobijecie tysiąc łapek w górę, to jak wleci nowy event demonów, który będzie właśnie za tydzień, no to moi drodzy, wtedy też kupujemy bardzo dużo demonowych stardropów za te gemy, więc wszystko zależy od was. My wchodzimy sobie tutaj i lecimy po kolei. Ciekawe, ile gemów wydam, bo myślę, że dosyć sporo, żeby odblokować wszystkie. Na razie lecimy po pięć, no to co? sześćdziesiąt siedem gemów i lecimy, moi drodzy, sześćdziesiąt siedem gemów.
Poszło i otwieramy tutaj właśnie te dropy. Czyżby nowy skin, moi drodzy? Czyżby nowy skin? Nie gadaj, nie gadaj, że już w drugim. Nie gadaj, że już w drugim. Tak jest, moi drodzy, do Meg. Jest, to jest mega O P skinek. Męczennicza, męczenniczka Meg. To mi się podoba, bo do Meg trochę skinów mam, ale fajnie, bo to jest ten nowy, to jest ten nowy, który mi wyleciał. No mega się cieszę. No to jeszcze, moi drodzy, mamy do upolowania skina do ośmiu bita, bo jego nie mam. I jeszcze mamy do upolowania skina, no hyperowego, ale to będzie ciężkie. Na ten do Bustera dostaniemy za darmo, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Wydajemy kolejne gemy, moi drodzy, kolejne sześćdziesiąt siedem gemów. Wy pamiętajcie, jak kupujecie karnety, gemy, kodzik panda, moi drodzy, naprawdę to mega pomaga, bo teraz, jak wiecie, Brawl Stars troszeczkę upadł, są małe zasięgi, więc jak wy kupujecie cokolwiek, to zawsze pamiętajcie o tym kodziku panda, jesteście naprawdę goatami, moi drodzy. I zapraszam też bardzo serdecznie wszystkich na live'iki, które są codziennie przez ten tydzień o dziewiętnastej trzydzieści, jedynie w piątek nie będzie, więc chyba jak oglądacie ten odcinek, moi drodzy. I kolejny jakiś dropik długi, nie gadaj, że kolejny skin. Nie, nie, nie gadaj, że kolejny skin, kolejny skin, proszę. Let's go, kolejny skinek, moi drodzy, mamy to, niebiański ośmiobitowiec, no to mi się podoba, to jest naprawdę goat skinek. No szczerze, ja bym mógł zakończyć, moi drodzy, ten event teraz. No mega ładne skiny mi dropią, co się tutaj dzieje, ja zaraz je muszę ustawić, żeby mi się tutaj losowało, jak będę nimi grał. No ale no powiem wam, gołcik, naprawdę gołcik, mega fajnie. No nie gadaj, nie, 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 nie mów, że hyperowy mi wyleci, nie mów, że... Dobra, już myślałem, człowieku, że jakiś, nie wiem, limit szczęścia z kodem panda wykorzystam za chwilę. Przecież jak ja bym dropnął jeszcze hyperowego skina, no to to już by był młyn totalny, nie? To już by był taki młyn, człowieku, że, że już większego młynu się nie da. siedemdziesiąt trzy mamy otwarte, moi drodzy. Z dwieście gemów już poszło, więc powiem wam, że dosyć spoko yy, ten opening, bo naprawdę fajne dropy, ale też sporo gemów już poleciało. Wy, wybierzmy sobie w ogóle te skiny. Gdzie my mamy ośmiu bita? ośmiu bit powinien być wyżej. ośmiu bit jest tutaj, moi drodzy. No mam oczywiście ośmiobitowca, wirusa, ale ja myślę, że włączymy sobie losowe przebieranie yy, i dorzucimy sobie tego, bo on jest mocny i nie wiem, czy nie dorzucić sobie jeszcze barowego, bo barowy też jest w miarę spoko. Myślę, że coś takiego sobie zrobimy. Możemy jeszcze przy okazji zrobić coś takiego i wybierzmy sobie go w lobby. No nie, no mocny jest, mocny jest, no nie ma co się oszukiwać, naprawdę giga mocny skinek, no zobaczcie, przepięknie on wygląda, udało mi się go dropnąć, więc bardzo mnie to cieszy. W komentarzach, moi drodzy, możecie napisać, ile macie tych skinów właśnie z tego eventu. Jak widzicie, ja mam Anioła Gina, to jest z tego starego eventu. Anioł Lily, Anioł Max też jest ze starego eventu. Oświecony Buster jest, jak otworzę sto, no jedynie czego nie mam, to jest ten właśnie mroczny Anioł Edgar, moi drodzy, więc no ciężko będzie to dostać. Może mi on wyleci, zobaczymy. Możemy się też tak umówić, bo oczywiście nie kupię tego wszystkiego dzisiaj, bo no bardzo dużo gemów trzeba wydać, a wcześniej już odblokuję jakby wszystkie te anielskie dropy, że Jak dobijecie pod tym odcinkiem trzy tysiące łapek w górę, wiem, że to jest giga ciężkie, ale moi drodzy, no ja muszę mnóstwo gemów wydać, więc trzy tysiące łapek w górę i kupuję wszystkie anielskie dropy, żeby odblokować tego mrocznego anioła Edgara, więc zobaczymy, zobaczymy jak to będzie wyglądało, ale na razie lećmy z kolejnym openingiem, sto dwadzieścia trzy gemy lecą dalej i otwieramy, moi drodzy, kolejne dziesięć, zobaczymy, co mi z nich wyleci. No może mi wyleci ten mroczny anioł Edgar, to by było naprawdę giga fajne, ale nie wiem, czy już nie wykorzystałem limitu szczęścia na dzisiejszym odcinku, no bo powiem wam, że takie dropy z kodzikiem panda, no to sam się nie spodziewałem, że nam dropną dwa skiny, których mi brakuje. Ostatnio mi dropnęło właśnie jeszcze sto gemów, wrzucałem to na mojego Instagrama, więc kto z was jeszcze mnie nie obserwuje na Instagramie, polecam bardzo serdecznie zaobserwować, tam też sporo rzeczy wrzucam. Byłem też ostatnio na wakacjach, wrzucałem relacje z wakacji, wrzuciłem dwie nowe fotki, więc możecie wbić, zostawić serduszko, moi drodzy, obczajcie, jak to tam wyglądało. No i dziesięć najgorszych dropów w ogóle, co to było? Tu mi nic ciekawego nie wyleciało. Dobra, ten się długo ładuje, ale za wolno, za wolno. Musiałby się jeszcze wol... O, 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 mroczny, mroczny, mroczny skinek, moi drodzy, hyperowy, proszę. Ajajaj, pięćset kredytów, pięćset kredytów. No lipa, lipa, no ja już tych kredytów to mam mega dużo, mam kosmiczną sławę, mam jedenaście tysięcy jeszcze nazbierane, więc ogólnie no spoko, że mi lecą kiedyś tam wbiję kosmiczną sławę dwójkę, ale no skinek, skinek by mi się bardziej przydał, hyperowy skinek do Edgara, zawsze coś, chociaż i tak już jednego mam, mam tego właśnie takie, takiego anielskiego, ten jasny, nie wiem jak on się nazywa, możecie zresztą napisać w komentarzach, jak on się tam nazywa, bo właśnie jego mam, moi drodzy. No i tutaj, tutaj lipa, tutaj lipa, moi drodzy, mam do kupienia aż dwadzieścia. Hmm, czy ja tutaj chcę kupić dwadzieścia? Ile mi w ogóle brakuje? Brakuje mi siedmiu. Kurczę pieczone, brakuje mi siedmiu, jakbym wygrał wszystkie gierki, to mam sześć do zdobycia. Czy ja naprawdę muszę kupić te dwadzieścia? Nie no, nie ma jakiejś misji na jeszcze jednego, najwyżej ja bym porobił misję i byśmy zaraz otworzyli tą resztę. Chyba nie ma, moi drodzy, chyba nie ma. sześćset osiemdziesiąt dziewięć mam i mamy dwadzieścia do y, otworzenia za dwieście dwadzieścia cztery gemy. Dobra, lecimy z tym, nie ma co się, moi drodzy, oszczędzać, kupujemy to dwieście dwadzieścia cztery gemy. Być może w tych stardropach mamy, moi drodzy, naszego skina, który jest właśnie ten do Edgara, bo tylko tego będzie nam brakować po openingu w dzisiejszym odcinku, więc lecimy, zobaczymy, co nam tutaj ciekawego jeszcze wyleci. Już chyba otworzyłem z pięć, więc za chwilę powinniśmy mieć, moi drodzy, tego skina do Bustera. O, coś dłużej się ładuje, dobra, ale za, za, za krótko, za krótko i tak. Musiałby się jeszcze wolniej tutaj ładować. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Kurczę, lipa, lipa, lipa. Dłużej, dłużej się ładuj, dłużej się ładuj. Jeszcze dłużej, jeszcze dłużej. Kurczę, za mało, za mało. To jest ten taki średni drop jakby. To też jest znowu... Nie, to jest ten dłuższy, to jest ten dłuższy, moi drodzy. Proszę, mroczny, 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 please. Mroczny. Kurde, błyskotki, najgorzej. Dajcie mi tego mrocznego. Ja wierzę, że on mi może wylecieć, moi drodzy. Ja wierzę w to, że on mi może wylecieć. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Proszę, proszę, proszę.
Proszę, żeby mi wyleciał, moi drodzy. Mam nadzieję, że mi wyleci. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Nie wiem jeszcze, ile mi zostało, ale mam nadzieję, że dropnie. No i tak dostałem dwa. Dostałem dwa mega mocne skiny. Zaraz odblokuję jeszcze trzeciego, więc powiem wam, że kolekcja moich skinów się powiększa w tym evencie. No i czekamy na event demonów, moi drodzy. Czekamy na event demonów, gdzie też coś ciekawego nam pewnie powylatuje. I to jest właśnie ten skinek, moi drodzy. To jest właśnie ten skinek oświecony Buster, więc mamy również skina do Bustera z tego eventu. No powiem wam, ciekawie, fajne dropy. Odblokowałem już wszystko, brakuje mi tylko i wyłącznie tego jednego skina. No mam nadzieję, że on mi dropnie jeszcze. Mam jeszcze trochę czasu, no bo mam pięć dni. Mam, moi drodzy, jeszcze te dzienne y, dropy. Mamy jeszcze oprócz tego, moi drodzy, ten konkurs, który pewnie sobie zagram na live'iku, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Odbierzmy sobie jeszcze tamte skiny i sobie je poustawiajmy. Gdzie my mamy Meg? Meg będzie na samym dole, Buster też nie będzie zresztą za wysoko, więc najpierw sobie poszukajmy Meg. Meg jest tutaj. No ja mam duch Jaguara Meg i to jest jedyny, który mam włączony. Tamte mi się nie podobają, tak szczerze, więc jak teraz to tak będzie wyglądało. Uważam, że dosyć spoko. Zobaczcie, jak to się prezentuje. Tak wygląda ten skinek. Nie jest najgorszy, nie jest najgorszy. Mam dwa do wyboru te skiny, jak widzicie, więc myślę, że w miarę spoko. Też jest bardzo fajny. Wydaje mi się, że do ośmiu bita jest ładniejszy, ale ten jest naprawdę też giga, giga mocny, więc spoko, moi drodzy. No i sobie poszukajmy jeszcze Bustera. Gdzie ja mam, moi drodzy, Bustera? Buster będzie gdzieś tutaj mniej więcej. Mamy Bustera, dobra, jak widzicie mamy Krokodyl Bustera i też mam słabo ze skinami do niego, więc no powiem wam, że naprawdę mocne rzeczy, bo trzy skinki, które będę używał, mi tutaj dzisiaj wyleciały tak naprawdę, więc mega się cieszę, mamy to, moi drodzy, cały event tak naprawdę ukończony, mimo tego, że byłem na wakacjach przez pół eventu, no to udało mi się już wszystko odblokować, no oprócz jednego skina, ale to nie oszukujmy się, jest naprawdę bardzo ciężko go wydropić, więc jak ktoś z was ma go, no to wam zazdroszczę, moi drodzy. Ja już będę kończył ten odcinek, mam nadzieję, że wam się spodobał, że tak chcecie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, pamiętajcie, kodzik panda w sklepie, jak cokolwiek kupujecie, mega, mega dziękuję wszystkim za wsparcie, zapraszam bardzo serdecznie na live'iki, moi drodzy, wpadajcie na mój drugi kanał, wpadajcie również na Instagrama, zapraszam też bardzo serdecznie na Kika, moi drodzy, link w opisie, macie też na ekranie moją nazwę, wbijajcie, bo już niedługo wracamy z Kikiem od sierpnia, więc polecam wam wszystkim obserwować, bo będą grube dymy. Dziękuję bardzo za oglądanie tego odcinka, trzymajcie się.